Witamy serdecznie w naszej zdrowej kuchni.
W dzisiejszym odcinku przedstawimy propozycję dania obiadowego dla osób chorujących na nadciśnienie. Będą to posiłki skomponowane zgodnie z zasadami diety DASH. A czym jest dieta DASH? Jest to styl żywienia opracowany w celu obniżenia ciśnienia tętniczego krwi. W tej diecie istotne jest wprowadzenie żywności minimalnie przetworzonej i świeżej, bazującej na warzywach, owocach, chudym mięsie, rybach czy nabiale oraz uwzględniająca pierwiastki, o których opowiem w dalszej części dzisiejszego filmu. Oprócz tego istotne jest wprowadzenie jeszcze jednej zasady, która dotyczy ograniczenia spożycia sodu do 1500 mg na dzień, a taką ilość dostarczamy spożywając około 4 gramy soli dziennie. A teraz przechodzimy do przygotowania pierwszego przepisu.
A ja przypominam o liście składników, którą znajdziecie w opisie filmu. Sycącą zupę pomidorową z warzywami zaczynamy od pokrojenia cebuli, czosnku i podgrzania ich w garnku na oliwie z oliwek. Cebula i czosnek są niskokaloryczne i bogate w substancje roślinne, takie jak przeciwutleniacze, które mogą pomagać w zwalczaniu stanów zapalnych i obniżaniu ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. Ponadto czosnek jako składnik diety DASH ma właściwości obniżające ciśnienie krwi. Następnie do garnka dodajemy startą na grubych oczkach marchewkę i selera i pokrojonego w półksiężyce pora. W diecie DASH zaleca się spożywanie różnorodnych warzyw jako część każdego posiłku. Więc dodanie włoszczyzny do zupy jest świetnym pomysłem na wzbogacenie diety w składniki odżywcze i smak. Całość zalewamy bulionem jarzynowym, dokładamy liść laurowy i ziele angielskie. Zupę gotujemy pod przykryciem około 20 minut. Po tym czasie do warzyw dodajemy komosę ryżową, obrane i pokrojone w kostkę pomidory oraz przecier pomidorowy. Zupę doprawiamy szczyptą soli, pieprzem, przykrywamy i gotujemy jeszcze około 10 minut. Sycąca zupa pomidorowa z warzywami jest gotowa. Dzięki zagęszczającym właściwościom komosy ryżowej zupa jest bardzo gęsta. Danie dekorujemy posiekaną natką pietruszki.
Naszą kolejną propozycją na zdrowy obiad jest pieczony łosoś na kaszy gryczanej z warzywami. Przygotowanie tego dania zaczynam od posiekania cebuli szalotki. Szalotka jest ceniona za swój delikatny smak, który jest łagodniejszy niż smak cebuli żółtej. W tym daniu idealnie podkreśli pieczone kawałki łososia. Posiekaną cebulę przekładamy do żaroodpornego naczynia, wsypujemy do niej kaszę i wcześniej rozmrożony zielony groszek. Jeśli nie macie pod ręką naczynia żaroodpornego, użyjcie zwykłej blaszki. Pamiętajcie tylko, aby wcześniej wyłożyć ją papierem do pieczenia. Następnie dokładamy wcześniej obrane zielone szparagi. Skórka szparagów jest nieco włóknista i gorzka, dlatego warto ją wcześniej obrać. Przygotujemy teraz łososia. Skrapiamy go sokiem z cytryny, nacieramy czosnkiem przeciśniętym przez praskę i doprawiamy solą i pieprzem. Tak przygotowaną rybę układamy na szparagach. Całość zalewamy gorącym bulionem jarzynowym i posypujemy bazylią. Kasza gryczana podczas pieczenia jak gąbka wchłonie cały bulion warzywny, jak również soki puszczone przez szparagi, łososia i pomidorki koktajlowe. Naczynie żaroodporne przykrywam i wkładam do nagrzanego piekarnika do 170 stopni na 25 minut. Mając chwilę czasu, Natalia wyjaśni nam, co jest ważne w profilaktyce osób chorujących na nadciśnienie tętnicze.
Zarówno w profilaktyce, jak i już przy istniejącym nadciśnieniu istotne znaczenie ma włączenie do diety następujących pierwiastków: potasu, wapnia oraz magnezu. Pierwiastki te zapobiegają uszkodzeniu śródbłonka i wpływają na rozluźnienie ścian tętnic, co w efekcie przekłada się na obniżenie ciśnienia tętniczego krwi. W diecie DASH istotne znaczenie ma też włączenie kilku innych związków, jak chociażby zawarty w pomidorach czy przetworach pomidorowych likopen, czy obecna w czosnku alicyna, które zwiększają elastyczność tętnic. Ponadto należy pamiętać też o kwasach tłuszczowych omega-3, które nie tylko wpływają na unormowanie ciśnienia tętniczego, ale także korzystnie wpływają na cały układ sercowo-naczyniowy.
To bardzo cenne wskazówki, a ja podkreślę, że nasze dzisiejsze przepisy są bogate w składniki polecane osobom z nadciśnieniem. W połowie czasu pieczenia dodajemy jeszcze wcześniej wspomniane pomidorki koktajlowe.
Przygotujemy jeszcze chutney, którym polejemy nasze danie. Obranego pomidora drobno kroimy i przekładamy do miseczki. Dodajemy do niego oliwę z oliwek, przeciśnięty ząbek czosnku, sok z cytryny, posiekaną natkę pietruszki. Doprawiamy solą i pieprzem. Całość dobrze mieszamy. Łososia mamy gotowego. Na talerz dajemy garść rukoli, a na to wykładamy łososia z kaszą i pozostałymi warzywami. Danie uzupełni nam aromatyczny, pomidorowo-czosnkowy chutney.
Mamy nadzieję, że nasze przepisy pomogą osobom chorym na nadciśnienie komponować zbilansowane i pełne smaku posiłki.
Na dziś z naszej strony to już wszystko. Dziękujemy za wspólne gotowanie i zapraszamy do kolejnych odcinków.